Dzień dobry. Przedarłam się dzisiaj przez dżunglę środkowej rabaty, żeby pokazać Państwu moje rudbekie. Jak widać, te rudbekie są pojedyncze, podwójne, potrójne nawet, proszę, proszę popatrzeć. Są też w różnych kolorach. To są całkowicie spontaniczne krzyżówki. Ja już od wielu lat rudbeki nie sieję, one sieją się same. Zbieram też siewki, daję mojej sympatycznej uczennicy i zawsze się zastanawiamy, co w przyszłym roku z tych siewek wyrośnie, jakie będą kwiaty, ponieważ to jest zupełna loteria, nigdy nie wiadomo. Te rudbekie są naprawdę imponujące. Proszę zobaczyć wielkość kwiatu. Myślę, że jest im tutaj bardzo dobrze, ponieważ rosną w pobliżu róż, a ja róże nawożę, więc jest tutaj gleba odpowiednio nawieziona i rudbekia wytworzyła duże, piękne kwiaty. Myślę, że słychać to bzyczenie. Owady w porannym słońcu już sprawdzają ilość pokarmu. Rosną tutaj również wszędobylskie słoneczniczki. O ile pamiętam, pierwsze nasiona przyniosłam z mm, nasypu kolejowego. Te rośliny również wytwarzają spontaniczne krzyżówki. Czasem słoneczniczki są niemalże pełne, czasem tylko pojedyncze. Powiem szczerze, że w pewnym momencie stały się trochę uciążliwe, ponieważ bardzo się rozsiewają. Na szczęście siewki można łatwo yy, wykopać. Mam sporo żółtych róż w ogrodzie. Róża, którą teraz filmuję, nazywa się Candela. Liczę na to, że w lipcu będzie trochę deszczu. Może będą wręcz yy, poważne opady i wtedy Candela wytworzy większe kwiaty. Candela jest cudowną różą. Pachnie bardzo delikatnie, niezwykle długo kwitnie. Liść zdrowy, nieco błyszczący.
Jest to żółta róża z nutką różu. Mam tutaj również różę Westerland. Ona jest czasem bardziej żółta, czasem bardziej pomarańczowa, ze względu na suche stanowisko. Kwiaty też są niewielkie i nie mają mocnych barw. Roślina, której nie zapraszałam do ogrodu, sama się tutaj pojawiła. Wiesiołek dwuletni. Kwiaty się już powolutku zamykają. Mamy ósmą rano, otworzą się wieczorem. Każdy kwiat ma tylko jeden dzień życia, ale wciąż otwierają się nowe. Kwiaty są bardzo chętnie odwiedzane przez owady. I jeszcze moje dziewanny. Ja tych dziewann tutaj nie siałam. Dziewanny pojawiają się w różnych miejscach ogrodu. Tutaj akurat widuję dziewannę już od dobrych kilku lat. Ona czasem <laughs> wyrasta w miejscach, w których nie powinno jej być, ale ja ją toleruję, ponieważ ma liść kutnerowaty. Proszę zobaczyć, ona się tym liściem, owłosionym liściem broni przed utratą wilgoci. Jest naprawdę bardzo odporna. Także warto mieć dziewannę w ogrodach. I jak widać, zaprasza owady. Żółty kolor, mam wrażenie, kojarzy się trochę z pełnią lata, żeby nie powiedzieć z końcem lata. Ja go bardzo lubię. Ociepla, ociepla ogród i rozwesela mnie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.